Paweł, sługa Boga i apostoł Jezusa Chrystusa, posłany do szerzenia wśród wybranych Bożych wiary i poznania prawdy wiodącej do życia w pobożności, w nadziei życia wiecznego, jakie przyobiecał przed wiekami prawdomówny Bóg, a we właściwym czasie objawił swe słowo przez nauczanie powierzone mi z rozkazu Boga, Zbawiciela naszego, do Tytusa, dziecka mego prawdziwego we wspólnej nam wierze, łaska i pokój od Boga Ojca i Chrystusa Jezusa, Zbawiciela naszego. W tym celu zostawiłem Cię na Krecie, byś zaległe sprawy należycie załatwił i ustanowił w każdym mieście prezbiterów. Jak Ci zarządziłem, może nim zostać ten, kto jest nienaganny, mąż jednej żony, mający dzieci wierzące, nieobwiniane o rozpustę lub niekarność. Biskup bowiem powinien być jako włodarz Boży człowiekiem nienagannym, niezarozumiałym, nieskłonnym do gniewu, nieskorym do pijaństwa i awantur, niechciwym brudnego zysku, lecz gościnnym, miłującym dobro, rozsądnym, sprawiedliwym, pobożnym, powściągliwym, przestrzegającym niezawodnej wykładni nauki, aby przekazując zdrową naukę, mógł udzielać upomnień i przekonywać opornych. Paweł pisze do Tytusa, to jest początek listu do Tytusa i po jakichś przywitaniach, przedstawieniach mówi o celu, dlaczego pisze ten list. I pisze w tym celu: zostawiłem cię na Krecie, byś zaległe sprawy należycie załatwił. Byś zaległe sprawy należycie załatwił. I to słowo może być dla nas też jakimś przypomnieniem, że mamy zaległe sprawy, że czegoś żeśmy nie dokończyli. Czasem pozaczynamy jakieś mnóstwo spraw, a nie skończymy, nie załatwimy tych spraw. Jest wiele spraw, które gdzieś zostawiliśmy. Najpierw żeśmy się do nich zapalili, później już zapał przeszedł, pojawiły się nowe sprawy, mało czasu, nie zdążamy. Może warto by dziś odgrzebać chociaż jedną taką sprawę, która jest niezałatwiona do końca i ją spróbować należycie załatwić. Zaległe sprawy trzeba należycie załatwić. Dalej Paweł pisze, i żebyś ustanowił w każdym mieście prezbiterów. Prezbiterów oczywiście to może i trudno, bo gdzieś są parafie, są prezbiterzy, to już biskupi, kuria troszczą się o to, żeby prezbiterzy byli, czyli księża, kapłani, byli w różnych parafiach i jeśli ich wystarcza, to są. Ale ja tak sobie myślę o mojej parafii, gdzie jest mnóstwo też miast bardzo oddalonych, o kilkaset kilometrów, są wspólnoty i gdzieś brakuje rzeczywiście takich liderów w tych wspólnotach, brakuje takich, którzy będą zbierać, organizować to spotkanie. Gdzieś mi się wydaje, że w Afryce, w różnych takich misyjnych krajach lepiej jest to zorganizowane, że są jacyś katechizatorzy, są jacyś akolici, są ludzie, którzy odpowiadają, zbierają, prowadzą jakieś modlitwy, nabożeństwa. Może warto byłoby, żeby w takich miejscach, gdzie nie ma na stałe kapłana, byli jacyś ludzie odpowiedzialni, animatorzy, którzy zbierają. I w ogóle Pomyślmy o ludziach, którzy są odpowiedzialni w Kościele, odpowiedzialni za różne wspólnoty, grupy, za jakieś dzieło, za jakąś sprawę w parafii na przykład. Jest ktoś odpowiedzialny i jeśli wybieramy kogoś takiego odpowiedzialnego, albo sami chcemy być odpowiedzialni, chcemy odpowiadać za coś w Kościele, to to, co jest taką normą, co jest wymaganiem Kościoła, to to, żeby ten człowiek był nienaganny moralnie, żeby ten człowiek dobrze się prowadził, dobrze żył, żeby nie było zarzutów wobec niego, że coś złego robi. Gdy chodzi o księży czy o biskupów, tak jak tu jest napisane, to seminaria czy jakieś dykasteria dbają o to, żeby rzeczywiście sprawdzić, czy ten człowiek jest nienaganny moralnie. Później może coś wydarza, że ten człowiek jednak coś złego zrobi, ale to już inna sprawa. Natomiast my wszyscy odpowiedzialni jakoś w Kościele mamy przede wszystkim dbać o to, żeby być nienaganni moralnie. I to, co Paweł wymaga, ciekawe jest, że od liderów w różnych firmach, w jakimś biznesie, w jakichś korporacjach wymaga się, żeby byli przygotowani teoretycznie, żeby czytali książki, chodzili na jakieś treningi, na jakieś kursy, żeby się rozwijali. A tutaj jakby nie ma takiego wymagania, że ty masz więcej czytać, że ty masz zrobić doktorat, że ty masz znać języki. Jest wymaganie: bądź nienaganny moralnie. I jeśli wybieramy kogoś do jakiejś odpowiedzialności, trzeba na to zwracać uwagę, czy rzeczywiście ten człowiek jest nienaganny moralnie. Ale też my wszyscy chrześcijanie możemy na podstawie tych dzisiejszych słów odnieść to do siebie i zrobić sobie rachunek sumienia, bo my wszyscy mamy być takim światłem w świecie i mamy też świadczyć o Jezusie swoim nieskażonym grzechem życiem. Mamy mieć życie moralnie uporządkowane i czyste. I zwłaszcza przeczytajmy sobie te cechy, które Paweł pisze o biskupach, ale odnieśmy to do siebie. Ja, chrześcijanin, winien być jako włodarz Boży człowiekiem nienagannym, niezarozumiałym, nieskłonnym do gniewu, nieskorym do pijaństwa i awantur, niechciwym brudnego zysku, lecz gościnnym, miłującym dobro, rozsądnym, sprawiedliwym, pobożnym, powściągliwym, przestrzegającym niezawodnej wykładni nauki, aby przekazując zdrową naukę mógł udzielać upomnień i przekonywać opornych. Dzisiejsza Ewangelia, Jezus powiedział do swoich uczniów: niepodobna, żeby nie przyszły zgorszenia, lecz biada temu, przez którego przychodzą. Byłoby lepiej dla niego, gdyby kamień młyński zawieszono mu u szyi i wrzucono go w morze, niż żeby miał być powodem grzechu jednego z tych małych. Uważajcie na siebie. Jeśli brat twój zawinił, upomnij go, i jeśli żałuje, przebacz mu. Jeśli 7 razy na dzień zawinił przeciw tobie i 7 razy zwróciłby się do ciebie, mówiąc, żałuję tego, przebacz mu. Apostołowie prosili Pana, przymnóż nam wiary.
Pan rzekł, gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Niepodobna, żeby nie przyszły zgorszenia, ale biada temu, przez którego przychodzą. Byłoby lepiej dla niego, gdyby kamień młyński zawieszono mu u szyi i wrzucono w morze. Nie mówi Jezus, żeby tak karać gorszycieli, żeby powiesić kamień młyński, tylko byłoby lepiej dla niego. Czyli Jezus podkreśla przez to słowo, przez ten obraz, porównanie, jak ciężkim grzechem jest zgorszenie, czyli uczynienie kogoś gorszym, że człowiek był lepszy, a jest gorszy, przez to, że na nas popatrzył, że myśmy coś zrobili, że myśmy coś powiedzieli. Zgorszenie, a zwłaszcza mówi o zgorszeniu tych małych. Lepiej, żeby wrzucono go w morze, niż żeby był powodem grzechu jednego z tych małych. Oczywiście od razu myślimy o dzieciach, ale to nie tylko chodzi o dzieci, o tych małych, czyli ludzi, których mają małą wiarę. Czasem jest tak, że przychodzi człowiek do kościoła, tutaj się zapalił, to jest pełen entuzjazmu i myśli, że tu spotkał wszystkich świętych i już chce tutaj być w tym kościele i później spotyka się z jakąś rzeczywistością, tam go ktoś nakrzyczał, tam się rozgniewał, tam się obraził, tam mu coś powiedział nieprzyjemnego i ten człowiek wychodzi z kościoła, więcej tu nie przyjdę. I to jest właśnie ten człowiek, który ma małą wiarę, bo jak człowiek ma silną wiarę, to on się nie przestraszy, on się nie zniechęci. Ale jak człowiek ma małą wiarę, to możemy uczynić go gorszym. Albo jak na przykład rodzice dadzą zły przykład dzieciom i dzieci zaczną coś złego robić, bo tak zobaczyli u rodziców. To też jest zgorszenie tych małych. Ważne jest, żebyśmy zwracali na to uwagę, żeby ktoś przez nas nie stał się gorszym. I dalej słyszymy, uważajcie na siebie, jeśli brat twój zawini, upomnij go i jeśli żałuje, przebacz mu. Często zwracamy uwagę na to słowo przebacz mu, a nie zwracamy uwagi na to upomnij go. Czyli przebaczyć mamy później, najpierw mamy go upomnieć, bo czasem człowiek coś robi złego, a nawet nie zdaje sobie sprawy, nie uświadamia sobie tego, że on coś robi złego. Trzeba go upomnieć, trzeba mu zwrócić uwagę. Często boimy się, krępujemy się, nie chcemy, a już odpuszcza, już. Ale przebaczyć mamy później. Najpierw on ma żałować za to, najpierw ma sobie uświadomić ten grzech. To tak jak w spowiedzi, najpierw jest rachunek sumienia, żal za grzechy, postanowienie poprawy, dopiero jest odpuszczenie grzechów. I też tak ma być w naszych relacjach. Najpierw człowiek ma zauważyć swój grzech, mamy go upomnieć, później on ma żałować za ten grzech i wtedy ma iść za tym przebaczenie. Czyli nasze przebaczenie to jest tak naprawdę gotowość, żeby przebaczyć. I dalej słyszymy, jeśli 7 razy na dzień zawinił przeciw tobie, 7 razy zwróciłby się do ciebie, mówiąc, żałuję tego, przebacz mu. 7 razy, czyli wiele razy, ale nawet jak wziąć po prostu 7 razy. No niemożliwe, żeby ktoś, kogo my spotykamy w ciągu dnia raz, żeby nas obraził 7 razy. Coś zawinił przeciw nas 7 razy. 7 razy może zawinić przeciw nam ten, z kim jesteśmy cały czas razem. Czyli rodzina, bliski człowiek, mąż, żona, dzieci, rodzice, ktoś, z kim ciągle jesteśmy razem. I tacy ludzie często najbardziej nas ranią i takich ludzi my najbardziej ranimy. I Jezus wzywa do ciągłego Pojednania. Nawet jak wiele razy, no ile razy można? No, żałuję za to? Przebacz mu. Żałuję? Przebacz. I tylko to gwarantuje jedność na przykład rodziny. Jeśli nie nauczymy się ciągłego przebaczania, ciągłego pojednania, to szybko może się rozejść, bo są lepsze, gorsze dni, raz się kochamy, raz się nienawidzimy, raz się mówimy miłe słowa, raz się obrażamy. I to, czego my mamy się nauczyć, to takiego ciągłego, ciągłego pojednania, ciągłego przepraszania, przebaczania, żeby nie wisiały nad nami długo jakieś urazy. I apostołowie, jak to wszystko słyszeli, mówią: przymnóż nam wiary. No bez wiary to nie jest możliwe. No jak możemy bez wiary ciągle przebaczać i jednać się? No i gdzieś jest granica ludzkiej cierpliwości. A Jezus mówi: gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie: wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, byłaby wam posłuszna. A więc co to za morwa? Może to jest ta morwa, która w nas rośnie, tej nienawiści, złości, urazy jakiejś, ciągle się obrażamy na kogoś, nosimy w sobie jakiś ból, bo coś źle powiedział, bo coś źle zrobił. I rośnie w nas taka morwa. I jeśli będziemy mieli wiarę, czyli modlitwę, czyli jedność z Bogiem, będziemy prosili: Panie Boże, pomóż, wlej w moje serce miłość, to ta morwa wyrwie się z korzeniami i przeniesie się w morze. Tak jak ten gorszyciel i to kamień młyński, który był wrzucony w morze. Czyli ta morwa przeniesie się w morze, będzie wyrzucona w jakąś otchłań, nie będzie jej, nie będzie w moim sercu tej morwy, jeśli będę miał wiarę, chociaż maleńką wiarę, że Pan Bóg mi w tym pomoże, że On mi już pomaga. Otworzę się na łaskę Pana Boga, na Jego miłość, wtedy tą morwę wyrwę z korzeniami ze swojego serca i będę spokojny, nie będzie żadnej urazy, będę mógł się spokojnie pojednać z każdym człowiekiem, nawet po 7 razy dziennie. I na to niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Surgutu, z Syberii, z Panem Bogiem.